Hejka kochani, dzisiaj gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Kie, dobra, możemy już iść, napiszę im. Dobra, idziemy. Pięć osób. Spróbujemy chociaż uratować wszystkich dzieciaków. Jak coś będę takim nubem, bo gram na telefonie, ale na komputerze jestem pro w tą grę. Jak to się chowa? A tak... O dobra, możemy iść na przygodę. I jestem nubem, bo pierwszy raz gram w to na telefonie. O, jest w końcu jakiś dom. O, mamy torbę. Ej, dobra, ja zbieram drewno na mapę. Zbieramy. Dobra, robimy mapę. Jest mapa. No i slay. Dobra, robimy tarczę słoneczną. Na kompas już nie starczy. Ej, czemu to jakiś hashtag jest? X D D D D D. Co to jest za kształt? O, handlarz. Slay, idziemy teraz na shopping. Kupujemy.
Ja normalnie nie umiem pisać X D D D. Ja jej w końcu coś... Aha, nic tu nie ma X D D. Mamy skrzyngi. No nie, przecież ja ją przed chwilą kupiłam. Idzie. O! Ała, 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 pomocy. Dobrze, że to nie był wilk Afla, bo jakby był, to byłoby kaput. Skrzyneczka! No nie, spadam stąd. Ej, na przecież ja miałam skórę wilka, gdzie ona... Miałam. Idziemy na drugi shopping. Kupujemy slay. Dobra, widzimy się w ciekawych momentach lub gdy będziemy ratować dzieci. Dobra, idziemy wszyscy ratować Dino dziecko. Atak kiki. Jest klucz. Dobra, lecimy. O bandaż. Idealnie tego typa uratuje. Jest ziomek. No to co, widzimy się na ataku. Okidosek. Slajkidosek. Dobra, zaraz będą atakować. Atakują. Mamy to, zaraz się widzimy.
Ej, jest problem, bo nam się ognisko wypaliło. I jeszcze deszcz pada. No nie noc. Chowam się tu. Dobra, szukamy jakiegoś innego domu, bo na to ognisko już szkoda wracać. I znaleźliśmy skrzynkę. No co to jest? Idziemy dalej. Super zbuntowany jelonek mnie zabił. Jej! Uratujcie nas. Ono to jednak nie uratują nas. No to to jest na tyle w tym odcinku Bajo Jajo.